Part dwa. Okej, no chodź, idziemy. A w ogóle... Ej, wiecie jeszcze w ogóle ten klejnot, który podawaliśmy panią, to on go sprzedał i my go wzięliśmy. Jakaś pani go kupiła. Ej, chodźmy tam dalej. O, pieniążek. Mm, Dzień dobry. Mm, Dzień dobry. I, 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 bo my przyszliśmy dać te klejnoty. To są klejnoty. Mhm. Ich się w ogóle nie wol... Ich nikt kiedyś nie... Przepraszam. Ich nikt nigdy nie znalazł. No to proszę, macie kartę pieniążki. Proszę pani, jeszcze chyba mamy gdzieś tutaj, ale nie mamy. To chodź. Może tam taki jest ten. Mm. Chodźcie dziewczynki, pójdę z wami. O to właśnie to o jest. <clears throat> No to o proszę sobie takie. To to, ale dużo kasy. Jeszcze weźcie sobie ten cały bank. To po prostu trzeba ten sobie parę ten kresek za to, że znaleźliście i daliście mi takie ładne klejnoty. Okej. Chodźcie, kręcajmy to. Ej, ej, my bogate będziemy. Bierzemy to. Ej, czemu ja tu zjadłam? Okej. Okej, pakujmy to. Ile złotych mamy? No chodźmy, bo zaraz ktoś tu nam się zjawi. Idziemy. Do widzenia, proszę pani. Do widzenia, do widzenia. Ej, coś mi się, się bardzo bogate. No to chodźmy gdzieś gdzie indziej. No to chodźmy. Chodź, Kielek. I okej, jesteśmy, no to chodźmy. Mmm, proszę pana. E, okej. Dzień dobry, dzieci. A dzień dobry, a dzień dobry. Ej, no tu przyszliśmy. Tu proszę zapłacić. No dobrze. To my się idziemy. Do widzenia, do widzenia. Coś sobie zjemy. No to tu są jakieś sobie co. To wez, wezmę na ciebie. E, położymy tu. Ty tu siedzisz. Tu siedzę. Mm, ale to przypycho wygląda. Okej. Ale dobre. Okej. Idę sobie. I pani poszła. To chodź.
Pijemy. Pij. Okej, chodźmy, idziemy. I zapłacimy. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia, do widzenia. I proszę pana. Chodź szybko. Szybko, powiem, że my bogaty jesteśmy moi. Ej, no już idę, już idę. O, dziewczynki. Mama, mama, ciociu, wiesz co? Patrz. Bogate jesteście. Czekaj, podzielmy się wszyscy razem. Ej, klejnocik. Zaraz sobie, okej, zrobimy tak. Tak, jakby tak, co wy tak dużo tego, jak wy to macie? E, właśnie daliśmy taki klejnot. Taki obecnie co pani trzyma, okej, o to fajnie, okej. To sobie tak. Dla mnie, dla ciebie, dla mnie, dla ciebie. Mnie dla ciebie, dla mnie, dla ciebie, dla mnie, dla ciebie, dla mnie, dla ciebie. Poczekaj, poczekajcie, aż wydzielimy. Ej, to dobre pytanie, jak się tutaj wejść o tędy, jak się wyjdziemy ślub. <laughs> Okej. O, kto to? Lenka? Tylko się napije pewnie Lenka. Bo mówiłam, żeby już przychodziło, to idziemy po nią. <clears throat> O, Lenka, wchodź. Mamo, mamo! Co? Jesteśmy bogate. Jak bogate? No, no czekaj, chodźmy do salonu, zaraz mi pokażesz. Jak była taka te. No patrz! Ile pieniążków, nawet karta banku, jak byście to załatwili? E, no nie wiem, pani nam dała w banku. Dziecko, jesteśmy bogate. Mhm. A ta płyta? Jaka fajna bajka! Też mam takie różne rzeczy. Weź to schowaj, żeby nikt nam zaraz nie gra. Chodźmy, schowajmy to gdzieś. Do tej szafki to schowamy. Tu są? O, tu nie ma nic. Okej. <clears throat> Okay. A wy nie zapomnijcie o subskrypcji z łapką w górę. Pa, pa, moi widzowie.